Hej, przepiórka w życie wszystkich nawołuje. Oj, chodźcie żąć żytko, tak se podśpiewuje. Oj, sierpy i kosy dane do kowala, naostrzę je mocno, tak siebie zachwala. Zboże już bieleje na caluśkim polu. Chodźmy wszyscy razem, sprzątniemy w spokoju, bo na naszych polach żytko obrodziło. Damy je do wieńca, by wszystkich cieszyło. Tu w Ożarowicach wieniec poniesiemy, przed ołtarz złożymy i podziękujemy za bogate plony, za dary tej ziemi. Śpiewać tu będziemy razem ze wszystkimi.